Witajcie w kolejnym odcinku specjalnym. Dzisiaj ponownie nawiązujemy do akcji z pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jako że w Ekspresie Reporterów ukazał się wspaniały materiał na temat całej sprawy, wnikliwa analiza reporterska, wywiady ze wszystkimi osobami uwikłanymi w ten, powiedziałbym, uknuty spisek przeciwko mnie. Yy, oczywiście w cudzysłowiu.
Prokuratura i policja są przekonane, że mają do czynienia z groźnym przestępcą, a akcja może się skończyć drugą Magdalenką.
Cała akcja jest zdemaskowana, jej bezsens w całości pokazany. Polecam ten materiał, zobaczcie sobie, link do niego jest w opisie. Ale oczywiście nie może też zabraknąć naszych najważniejszych materiałów cotygodniowych, Tank Hunterowych. Tak więc w tym tygodniu uruchamiamy dla Was Deutza z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Po siedemdziesięciu latach ta maszyna znowu zagada, tak byście mogli usłyszeć. Oczywiście perypetie związane z odpalaniem są dosyć długie, tak więc na pewno spodoba Wam się ta ciekawa opowieść o tym silniku. Właśnie obejrzałem magazyn Ekspresu Reporterów, wspaniały program, który wnikliwie przeanalizował wszystkie aspekty dotyczące wizyty policji, a właściwie zlecenia wizyty policji przez prokuratora w mojej, w moim miejscu zamieszkania w Kłaninie i również w siedzibie muzeum. W pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o szóstej rano budzi mnie policja. E, oczywiście okazuje się, że przyszli zabezpieczyć elementy, które od dawna są zabezpieczone i leżą sobie bezpiecznie w muzeum w Kłaninie. E, cała akcja, trzydzieści osób, kilku biegłych, e, rzeczoznawcy, osoby od konserwatora, jak się potem okazuje, dowiedziałem się to właśnie z tego materiału, przyjeżdżają po to tylko, aby zabezpieczyć te elementy i wywieźć do innego muzeum, w którym mają być bezpiecznie przechowywane. Jak się okazuje, nie do końca. Wszystko to znajduje się oczywiście w tym materiale. Ja po, w skrócie postaram się Wam opowiedzieć, co i jak się stało, no i jakie są z tego wnioski.
Celem policjantów był Mateusz Deling, mężczyzna, który od lat za własne pieniądze poszukuje zabytków z drugiej wojny światowej.
Jak wiecie, rok rocznie w Polsce odbywa się między innymi akcja Pandora. Akcja prowadzona przez specjalną komórkę policji, najprawdopodobniej w Komendzie Stołecznej, ponieważ nie wiem, gdzie ta komórka działa i kto tą komórką dowodzi, ale w Komendzie Stołecznej Co roku organizuje się taką, taką wielką, szeroko zakrojoną akcję przeciwko poszukiwaczom, pasjonatom, takim ludziom jak my, chodzącym z wykrywaczami i poszukującym, poszukującym różnych pozostałości przeszłości. Ale oczywiście nie są to tylko i wyłącznie pozostałości po czołgach, tak jak w moim przypadku. Bardzo często są to poszukiwacze drobnych monetek, które oczywiście w wielomilionowych nakładach produkowane były chociażby w dwudziestym czy w dziewiętnastym wieku. I ci pasjonaci, poszukując sobie tych monetek po polach, potem wyłapywani są przez policję, która następnie podbija swoje znaczące statystyki na tych poszukiwaczach, jako że przecież złapali wielkiego grabieżcę historii i kultury polskiej. Oczywiście mój przypadek jest tylko tym jednym pojedynczym, drobnym spośród całego morza dużo większych, powiedziałbym, tragedii, ponieważ wiele z tych osób skazywanych jest na wieloletnie wyroki. W większości na szczęście w zawieszeniu. Nie słyszałem jeszcze o karze, karze więzienia, takiej, której, w której ten przestępca w postaci poszukiwacza musiałby ją odbyć w więzieniu. O, to, czymś tak, o takim przypadku na szczęście jeszcze nie słyszałem, no ale wszystko jeszcze przed nami. W każdym razie, wracając do mojego przypadku, policja przyjechała, oczywiście cała rzesza ludzi, bo trzydzieści, trzydzieści osób, kilka radiowozów. Jak się dowiedziałem później z materiału Ekspresu Reporterów, cała akcja przygotowana była w ten sposób, tak aby nie doszło do drugiej Magdalenki, bo przecież mógłbym obstawić się karabinami maszynowymi, granatami i całą rzeszą pocisków, które przecież nie wiadomo, czy na polach walki mógłbym znaleźć. Nie mam pojęcia, skąd i kto wpadł na tak genialny pomysł. Oczywiście policja musiała być przygotowana na taką sytuację, jak to powiedział prokurator, więc wysłano tych funkcjonariuszy trzydziestu. Pytanie tylko, dlaczego ci funkcjonariusze najpierw udali się do szkoły, do placówki opiekuńczo-wychowawczej, która znajduje się w Kłaninie, następnie do mojego sąsiada, tak abym był zaalarmowany i przygotowany na ich najście i być może, nie wiem, przygotował tą broń maszynową jak w Magdalence. Na szczęście nic takiego się nie stało. Nie jestem przestępcą, nie jestem mordercą, nie jestem też takim, powiedziałbym, czarnym kryminalistą, z jakim mamy do czynienia często w kronice kryminalnej. Do żadnej strzelaniny nie doszło. Było miłe przyjęcie, poczęstowałem policjantów wizytujących mnie o godzinie szóstej rano kawą, jako że wiemy, że o tak porach wczesnych każdy ma ochotę tego orzeźwiającego napoju się napić. Nie było karabinów maszynowych. Jak się okazało, te trzydzieści osób przyjechało de facto na marne zabezpieczyć kilka zardzewiałych elementów, które w większości do niczego już się nie nadawały. Następnie w wyniku tej całej akcji postawiono mi zarzuty. Zarzuty zniszczenia zabytku i zarzuty działania niezgodnie z decyzją. Dokładnie nie jestem w stanie jeszcze rozszyfrować, co w zamyśle miał prokurator, stawiając takie zarzuty. Jednakże, jak się dowiedzieliśmy, W, chociażby z tego materiału chodzi o to, że część z tych elementów, które bądź co bądź do niczego już się nie nadawały, mówię o tych elementach, które były już bardzo mocno skorodowane i ich stan nie rokował nawet, nawet do użycia jako wzór. W momencie wejścia policji na teren posesji znajdowały się na dworzu. Oczywiście wcześniej na zewnątrz się nie znajdowały, ale w momencie, gdy policja przyszła, te elementy na zewnątrz się znajdowały i w momencie, gdy policja weszła, stwierdzono, że poprzez takie przechowywanie ja zniszczyłem te zabytki. Bądź co bądź, finał tego jest taki, że prokuratura wytoczyła ciężką artylerię, powiedziałbym działa kalibru sto pięćdziesiąt albo i więcej milimetrów przeciwko dwóm myszom siedzącym w norce w domu. Te dwie myszki biedne, czy jedna myszka, bo były to dwie sprawy, yy, ostatecznie postawiono mi zarzuty co do jednej, ta jedna myszka została ustrzelona przez pocisk sto pięćdziesiąt milimetrów. Przy czym bardzo łatwo byłoby ją podejść, tą myszkę, i po prostu złapać w łapkę, zawołać, wezwać i przesłuchać. I w tym momencie wszystko wyszłoby na jaw. Wiadomo byłoby, co się z tym wszystkim dzieje, gdzie się to znajduje. Nie trzeba było do tego wytaczać sto pięćdziesięciomilimetrowej armaty, tak jak w przypadku tej akcji policyjnej, na którą udało się ponad trzydziestu policjantów. Wiecie co, takie refleksyjne z tego wszystkiego jest to, że w ten sposób traktuje się ludzi, które, którzy starają się promować tę historię, ratować i oczywiście publikować te wszystkie swoje materiały w internecie, tak aby były dla każdego człowieka dostępne. Robiąc to w sposób transparentny, stałem się celem tej komórki policyjnej, która zajmuje się najprawdopodobniej tą akcją Pandora. Tak, to taki mój własny wniosek i której już koszt utrzymania roczny zapewne sięga wielu, wielu milionów złotych. I w przypadku braku statystyk, bądź też braku efektów, braku postawionych zarzutów, ta komórka musiałaby przestać istnieć i pan X z panem Y nie mieliby pracy i doskonałych premii za wyniki w statystykach. Straszne jest to, słuchajcie, że w tym wszystkim nie chodzi o ratowanie zabytków. Kolejne wiadomości w momencie, gdy pojawi się już data rozprawy sądowej. Trzymajcie kciuki za nas tak, aby to kuriozum wreszcie się zakończyło. A teraz zapraszam Was na drugą część programu, w której jest piękny silnik, a zapewne tego oczekujecie.
Co ty teraz robisz? Próbuję rozruszać sekcję wtrysku. Aha.
Powiem Ci, że dzia- zasada działania pompy wtryskowej jest bardzo prosta. Jest y, wałek z takimi krzywkami i są takie, y, takie pompeczki.
Mhm.
Tutaj są takie pompeczki, wiesz. Z jednej strony wpływa paliwo, a pompeczka, jak ta krzywka podnosi do góry taki tłoczek, pompeczka po prostu tak jak strzykawka, nie? Cyk, cyk, cyk.
Mhm.
A? Jeszcze trochę parę ruchów i myślę, że przecież kurde, to powinno chodzić praktycznie samo powinno się cofać, bo tu jest sprężyna, nie? A nie, a nie, a nie robić się tak, jak się robi.
Piękny agregat prądotwórczy, pochodzący najprawdopodobniej z niemieckiego niszczyciela, jak twierdził jego ostatni właściciel. Udało mi się coś takiego nabyć w Szwecji, w tej chwili znajduje się w Polsce. I ten y, przepiękny okaz drugowojennej techniki. Mamy doskonały silnik Deutza, czterocylindrowy diesel, stosowany również w typowych ciężarówkach y, tego producenta. Y, akurat mój kolega, który zajmuje się odbudową takiego pojazdu, bardzo poszukiwał takiego silnika, zwłaszcza w dobrym stanie. Tak jak tutaj mamy doskonały przykład tego, że ten silnik z agregatu jeszcze w takim oryginalnym smarze maszynowym, w doskonałym stanie, bardzo mało używany, z oryginalnym osprzętem, może, może być użyty do odbudowy tego pięknego pojazdu Deutz, czteronapędowa ciężarówka, bardzo rzadki wóz Wehrmachtu, stosowany oczywiście na wszystkich frontach, a najczęściej na froncie wschodnim, jako że te czteronapędowe pojazdy były właśnie tam potrzebne. Tu doskonale widać jeszcze, kiedy ten silnik był zrobiony, tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok produkcji, piękne, oryginalne filtry Mahle z oryginalną tabliczką, jeszcze D R P, czyli Deutsche Reich Patent. Mamy co do tego pewność, że silnik został wykonany przed wojną, chociaż już sama data tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku mówi sama za siebie. Nawet oryginalne wskaźniki ciśnienia oleju czy paliwa pokazują, że zostały wykonane w latach czterdziestych, a właściwie w czterdziestym drugim roku. Tu piękna tabliczka Humboldt Deutz A G Köln, czyli producent, jak, jak wiemy, znajdował się w niemieckiej kolonii. Ten silnik udało nam się oczywiście uruchomić. Pięknie pracuje, tak jak słyszycie, jest to doskonały przykład tej techniki, która pomimo upływu wielu, wielu lat i postoju bez uruchamiania jest w stanie jeszcze ożyć nawet po bardzo długim czasie. Dwa bary!
Trzy bary. Trzy bary. Pięknie chodzi. Tutaj mamy doskonały przykład tego, że Niemcy dosyć szeroko stosowali chociażby taki filtr paliwa Boscha. Te filtry stosowane były również w Sturmgeschützach, w Panzer cztery czy w Panterze. Taki filtr doskonale przyda się nam do odbudowy naszych pojazdów, tak więc niestety ten filtr paliwa akurat nie powędruje do mojego kolegi i nie posłuży przy odbudowie tej ciężarówki, gdyż jest akurat potrzebny przy naszych odbudowach. Tu cała masa tych rzeczy, które widzicie stos- zastosowane, chociażby grzechotki, wnętrza tych filtrów płytkowych, one są dokładnie takie same jak we wszystkich innych pojazdach. Spójrzcie na odstojnik paliwa. Tutaj taki kieliszeczek szklany, on również stosowany był przy pompkach paliwa Solexa stosowanych w silnikach Maybacha. Szereg tych rzeczy jest wykonywana dokładnie w taki sam sposób yy, i dokładnie tą samą technologią przy użyciu tych samych, bym powiedział, nawet śrub yy, w Maybachu, czy w transporterach opancerzonych, czy w większych sprzętach. Tutaj mamy doskonały przykład Verbus, Carro czy A osiemdziesiąt, tacy popularni producenci, którzy sygnowali swoje śrubki i te śruby były stosowane we wszystkich pojazdach niemieckich, tak jak ma to miejsce w przypadku tego wspaniałego agregatu. Największym problemem tego typu silników jest, że te, które pozostały w Polsce i były stosowane w tych ciężarówkach, które w, naszych, w naszym kraju przetrwały, były bardzo zużyte, bardzo często mocno modyfikowane. Tak też stało się z pojazdem mojego kolegi, który niestety po wielu modyfikacjach i bardzo zużyty przez wszystkie lata powojenne tak naprawdę nie nadaje się już do odbudowy, bądź jego odbudowa byłaby bardzo kosztowna. Tutaj w przypadku tego silnika z agregatu jego zużycie jest, powiedziałbym, marginalne, bo ten agregat niezbyt dużo chodził, był zapewne agregatem awaryjnym, a jednocześnie nie zostałbym, powiem szczerze, tak spolszczony, czyli nie zastosowano w nim tych wszystkich rozwiązań, śrubek, filtrów, tych wszystkich rzeczy powojennych, które były produkowane już chociażby w naszym kraju, czy też w innych krajach, które mogły z niego korzystać. Tutaj ten silnik jest jeszcze w takim, powiedziałbym, dosyć dziewiczym stanie, czyli większość tych elementów w nim jeszcze jest oryginalna. Uwaga!
Jest,
Ale ma trochę przedmuchę na pierścieniach.
no. Niekoniecznie, wiesz?
Zastały się, nie?
No ładnie równo chodzi, nie? Zaraz tak i...
Właśnie to?
Tak, to zobaczymy, zapalimy go.
Teraz powinien warknąć bez w ogóle, yy, bez niczego. Serce, które tutaj za mną widzicie, posłuży do odbudowy yy, ciężarówki Klockner Humboldt Deutz A trzysta trzy tysiące. Jest to yy, ciężarówka niemiecka z okresu drugiej wojny, konkretnie z czterdziestego pierwszego roku ten nasz model pochodzi. Yy, ciężarówka jest no, w dosyć opłakanym stanie. Yy, jeszcze w latach osiemdziesiątych woziła węgiel w, w jednym z polskich miast, więc silnik, który jest jeszcze cały czas oryginalny, skrzynia biegów, która jest jeszcze cały czas oryginalna, są bardzo zużyte. Dlatego poszukuję części i tutaj przy, dzięki, dzięki Mateuszowi udało się taki silnik znaleźć, więc przyspieszy to znacznie pracę. Ciężarówka, o której mówię, będzie służyła do rekonstrukcji, będzie też bardzo ciekawym jakby eksponatem, ponieważ wszyscy znają ciężarówki Opla, popularne Blice, natomiast ciężarówki Klockner różnią się tym, że mają silnik diesla i było ich w czasie wojny relatywnie mało. Ciężarówka trzy i pół tonowa z drewnianą paką, silnik o pojemności około pięciu litrów, moc osiemdziesiąt sześć koni, więc jak na diesla nie jest to całkiem słaba ciężarówka. Myślę, że po wstawieniu silnika i uruchomieniu będzie pięknie jeździć.
I super się odkręca to pomimo upływu lat. Tak więc widzisz, Deutz będzie świecił na rekonstrukcjach.
Dostanie nowe serce.
Będzie świecił na rekonstrukcjach.
Jeszcze w tym roku tak pana planuję, żeby...
Na Hel?
No, jeżeli się nic nie zmieni i będzie D-Day, to już pojedzie z nowym sercem.
Myślisz, że się uda?
Myślę, że się uda. W Niemczech znalazłem, słuchaj, gdzieś na jakimś takim... Taki, dziadki mają taki warsztat, wiesz, yy, i handlują częściami właśnie tych starych samochodów. I gdzieś mieli właśnie yy, dyfer, nie?
No, kurde, wszystkie śluby Carro. Aż oczy bolą. <laughs>
To zamknij oczy i nie patrz. Kręcisz tutaj jeszcze sam agregat, to będziesz miał raz, że nakrętek i śrubek też yy, sporo z tego, nie?
Tak, to się domyślam. Tak. Nawet werbuski na tym, na rozruszniku. Wszędzie werbuski. Werbus, werbus, wszędzie werbus.
Całkowicie oryginalny jest ten silnik po prostu.
Tak, nie wygląda, żeby był w ogóle kiedykolwiek ruszany.
A jak oceniasz stan tego silnika?
Ten silnik w mojej ocenie nigdy nie był naprawiany, nie było nic przy nim robione, wszystkie śruby, wszystkie jakby połączenia tutaj są oryginalne, nie widać, żeby ktoś tutaj obrabiał to w sposób niefachowy. Został tylko pomalowany, pewnie gdzieś po wojnie, bo widać, że są ślady drugiego malowania. Natomiast całość jest w stu procentach oryginalna, nie było tutaj nic przerabiane. Także no, silnik jest sto procent oryginalny i kompletny.
Mamy nadzieję, że zarówno silnik, jak i materiał w Ekspresie Reporterów Wam się podobał. Przypominamy link w opisie filmu. Jak sami widzicie, zaczyna się sezon na fajne tematy. Niebawem pierwsze w tym roku poważne eksploracje, bo wreszcie spływają do nas długo wyczekiwane pozwolenia. Nie zapominajcie o nas, nawet fajny komentarz dodaje nam energii i siły do dalszego działania. Tymczasem specjalne podziękowania ślemy naszym mecenasom z Patronite'a i YouTube'a. Są wśród nich Andrew osiemdziesiąt jeden, Jacek Arendt, Przemysław Babi, Jakub Bakunowicz, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Maciej Chruściel, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Maciej Dancewicz, Maciej Deling, Radosław Depo, Franek Dolas, Andrew Black, Dawid Fal, Paweł Fic, Kacper Filip, Michał Futera, Grzegorz Garus, G. Górecki-Górecki, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Michał Grzybowski, Gucio, Mateusz Hamera, Marcin Hamerlak, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Matthew Kaczmarek, Michał Kapiec, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dawid Krzyczkowski, Adam Kwiatkowski, Mariusz Lewandowski, Andrzej Łądka, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost dziewięćdziesiąt siedem, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Meti, Daniel Miraszewski, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Dorota Orzechowska, Krzysztof Pawlik, Artur Powroźnik, Patryk Puls, Robert R., Krzysztof Ruszczyński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Mariusz Suliga, Andrzej Ślaga, Marek Ślęczka, Bartek Światłowski, Grzegorz Taradyś, Tomek, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Michał Waśko, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Krzysztof Wiśniewski, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Przemysław Wrona, Krystian Ziętek, Piotr Zwierowicz, Artur Żak, Bartek Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.